Dzień dobry. Ostatni dzień czerwca. Będzie historia na temat tego, jak nasze życie i historia płata różne figle. Dlatego też szukaliśmy z hodowcami z Dalekiego Wschodu, z którymi współpracujemy, kapust, które by się nadawały bardziej na polski rynek. Znaleźliśmy kilka kreacji, jedna z nich Donatrix, nad którą stoję, ale w zeszłym roku wyszła dosyć ciekawa rzecz. W trakcie testów dałem jednemu producentowi, który miał strasznie zakilone pole. Także mieliśmy pole z kiłą, z bardzo silną kiłą, bardzo niewielką ilością materii organicznej, bardzo kwaśne, skrzypu więcej niż kapust pewnie, a jednak Donatrix sobie poradził. No więc niesiony taką euforyczną radością stwierdziłem, spróbujmy to na polu, gdzie jest na pewno kiła, na pewno są problemy, na pewno będzie ciężko i na pewno będzie źle. No i mamy 2021 rok, mamy koniec czerwca. W zeszłym tygodniu mieliśmy podtopienia, zresztą w tym miejscu, gdzie jestem, cały czerwiec wyglądał tak, że jeśli padało, to od razu 50 litrów na metr. Z lewej Donatrix, a z prawej odmiana, która jest kiłoodporna i nie ma z nią wielkich problemów i kiła nie dała się we znaki, a podkreślam, że pole jest zakilone. Od początku, jak żeśmy zaczęli pracować nad Donatrixem, odmiana wydała nam się strasznie silna. Korzenie abstrakcyjne, głowy zawoskowane i takie bardzo ładne, ładnie pokryte tym woskiem, nie bojące się naszego ukochanego towarzystwa w postaci wciornastków, mączlików i innych rzeczy. Tak to wygląda.
Także siedzę sobie w słowiańskim przykucu, jak zając w Donatrixie. Bardzo jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało za 2 tygodnie, gdy będziemy to ciąć. Ja to wiem, jak będzie wyglądało, ale Was zachęcam do tego, żeby to obejrzeć i żeby śledzić, jak się ta odmiana rozwija. Myślę, że to może być hit, także cenowy. Dzięki.